Testuję mnóstwo kosmetyków, ale są takie, które nawet po wielu miesiącach czy latach dalej uważam za te najlepsze z najlepszych. W tym odcinku pokażę Wam takie właśnie kremy. Wiem, że pomagają wielu osobom, są wyjątkowe w swojej kategorii i ciężko znaleźć coś o podobnych właściwościach. Mam tutaj coś dla cery tłustej, trądzikowej, zaczerwienionej. No, myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, bo to największe hity wśród hitów. Witajcie w Krainie Składów! Chociaż często opowiadam Wam o nowościach i pokazuję mnóstwo produktów, to warto przypomnieć, że robię to, bo kosmetyki to dla mnie nie tylko narzędzia do radzenia sobie z trądzikową cerą, ale także hobby i uwielbiam testować. Mimo to mam ponadczasowych ulubieńców, dlatego w tym odcinku podsumuję kilka moich ukochanych i sprawdzonych kremów, które przetestowałam już na wielu osobach i dały cudowne rezultaty. Może nawet znacie te kremy, ale nie znacie ich sekretów. Sprawdźmy! Zacznijmy od kremu, który jest niesamowicie skuteczny, odpowiada na wyjątkowo specyficzne potrzeby i jeszcze miażdży pewną popularną teorię. Ten krem to Orientana z drzewem sandałowym i kurkumą. Z podstaw warto wiedzieć, że to treściwy krem o naturalnym składzie i mocnym, przepięknym, orientalnym zapachu. Wiele osób wybiera go jako krem na chłodniejsze sezony albo jako całoroczny krem na noc. Ma formułę, która potrafi działać zarówno jak odżywcza maska, ale i nałożony cieniutką warstwą sprawdzi się pod makijażem. Pokochały go szczególnie cery tłuste, trądzikowe, mieszane i z przebarwieniami czy innymi pozostałościami po wypryskach. I to jest piękne, bo jak spojrzycie na skład, to macie tam całkiem sporo masła kakaowego, które przecież nie jest polecane cerze z wypryskami czy tłustej. No tak, ale z drugiej strony jest też przeciwtrądzikowa, przeciwzapalna, regulująca wydzielanie sebum i rozjaśniająca przebarwienia kurkuma. Ten krem został więc bardzo mądrze zrównoważony i pokazuje nam, że na zapychanie nie ma wpływu tylko jedna wyciągnięta z kontekstu substancja, a całokształt. Oczywiście zawsze znajdzie się ktoś, kogo zapcha, ale w ogóle bym się tym nie sugerowała, bo reakcja jest bardzo indywidualna. A ten krem pokazuje, żeby nie podchodzić do kosmetyków z uprzedzeniami. Jak oceniać skład? To jego całokształt. Poza tym warto też podkreślić zawartość wspierających barierę hydrolipidową kwasów tłuszczowych. W połączeniu z kurkumą i masłem shea tworzą świetną mieszankę, która pomaga goić się różnym pozostałościom po wypryskach.
I mówię tu zarówno o różowych plamkach, jak i o sytuacjach, kiedy ktoś robi sobie sesję wyciskania zaskórników albo na przykład rozdrapuje je na tle nerwowym. Ten krem świetnie radzi sobie właśnie z takimi malutkimi rankami i stanami zapalnymi, które wtedy powstają. Przy tendencji do babrających się wyprysków również go polecam, bo potrafi ograniczać opuchliznę do minimum. A czasem ta w ogóle nie powstaje i dosłownie pryszcz to tylko taki mały bąbelek, a nie wulkan. Oczywiście warto pamiętać, że jak każdy krem, ten również może uczulić, podrażniać czy się nie sprawdzić. Nasze cery się różnią i nie ma uniwersalnych rozwiązań. Ale nie chcę też tego przy każdym produkcie zaznaczać, no bo to dotyczy wszystkiego. Dzielę się tym, jak zadziałał na mnie i po podsumowaniu komentarzy czy wiadomości prywatnych od Was, znajomych czy rodziny. Dobrze, kolejny krem i absolutny hit. Jak mi wysyłaliście zdjęcia po jego użyciu, to czasem efekt był jak po nie wiadomo jakich zabiegach. Na mnie też działa rewelacyjnie. Mowa o kremie Skinimal z kwasem azelainowym. Podkreślam, że jest to marka własna drogerii Natura i jeśli nie macie do niej dostępu stacjonarnie, to mają swój oficjalny sklep na Allegro. I tam praktycznie zawsze jest dostępny. Na opakowaniu jest wyróżniony jako krem seboregulujący, ale to tak naprawdę tylko jedna z jego wielu możliwości. Kluczowym składnikiem jest tutaj kwas azelainowy w stężeniu dziesięć procent. Niby dużo, ale wbrew pozorom nie powinien stanowić żadnego kłopotu, nawet dla początkujących. To nie jest tak silnie złuszczający kwas jak na przykład glikolowy, więc ten krem możecie spokojnie stosować nawet codziennie. A będąc bardziej precyzyjnym, no to co noc, bo ten krem jest typowo nocny i nie nadaje się chociażby pod makijaż. To znaczy jest lekki, ale tu wchodzą w grę inne czynniki. Nawet to, że kwas azelainowy ma specyficzną formułę, taką troszkę gumkowatą. W każdym razie możecie stosować go nawet co parę dni, a efekt i tak powinien się utrzymać. No właśnie, efekt! Powiedzmy sobie, co ten krem potrafi. Przede wszystkim polecam go na wszelkiego rodzaju wysypy, kaszki, zapchanie, zaskórniki otwarte i generalnie wszystko, co jest związane z zanieczyszczonymi porami. To dlatego, że kwas azelainowy pomaga oczyścić pory, zapobiega ich zapychaniu i działa antybakteryjnie. Dlatego zdecydowanie może ograniczyć powstawanie zaskórników. Dodatkowo reguluje wydzielanie sebum, ale tu zaznaczam, że warto być regularnym, bo ograniczenie świecenia przyjdzie z czasem. To nie jest jednorazowa akcja, ale już po pierwszym użyciu możecie odczuć, że sebum jest troszkę inne. Tak jakby bardziej płynne i mniej tłuste.
To wciąż nie jest wszystko. Ten krem działa również na przebarwienia, zarówno je rozjaśnia, jak i zapobiega ich powstawaniu. Przy świeżych przebarwieniach pozapalnych potrafi szybko ujednolicić koloryt, a przy starszych, no, trzeba dać mu trochę więcej czasu. A uwierzycie, że to wciąż nie jest wszystko? Bo krem łagodzi też rumień i zapobiega powstawaniu tak zwanych pajączków. Przyznaję teraz szczerze, że podczas leczenia trądziku u dermatologa nawet niektóre maści nie dawały mi tak dobrych rezultatów jak ten produkt. Dlatego polecam go z całego serca. Może warto też podkreślić, że to taki łagodniejszy aknederm. Z ważnych rzeczy technicznych to raczej nie nakładamy go na wilgotną skórę, bo może podrażnić. Ale jeśli wszystko w porządku, to nie ma też problemu z łączeniem go z innymi składnikami aktywnymi, nawet typu retinol. O ile macie wyrobioną tolerancję i macie opanowany temat. Jeśli nie, to skupcie się tylko na jednej, mocniejszej substancji i nie kombinujcie, bo to też może powodować chociażby wysyp kaszki. Przy stosowaniu kwasu azelainowego początkowo może pojawić się też lekkie szczypanie i to normalne. Ale podkreślam, lekkie. Cały czas musicie obserwować skórę i reagować. Co też dość wyjątkowe, to polecam stosować ten krem długo. To znaczy, jeśli Wam pomoże, to warto z niego nie rezygnować kompletnie, tylko na przykład podtrzymywać efekt, używając go co ileś tam dni. Sama zużyłam już kilka opakowań i muszę przyznać, że wciąż czuję jakieś nowe pozytywne efekty. Tak teraz myślę, że rozgadałam się o tej parce, więc będę się bardziej streszczać. Trzeci krem to moja ulubiona odpowiedź dla każdej osoby, która w sumie nie wie, czego ta skóra chce. Jeśli domyślam się, że chodzi o zaburzoną barierę hydrolipidową, to od razu polecam krem Bielenda Professional z ceramidami. Chociaż to na nich zwykle skupia się cała uwaga, to trzeba podkreślić, że produkt ogólnie jest bogaty w kwasy tłuszczowe, składniki wspierające regenerację i ciekawe oleje. Natomiast nie jest szczególnie nawilżający i warto to podkreślić. On nadaje się do cery suchej, to jak najbardziej, bo będzie pomagał utrzymać nawilżenie w skórze i zadba o jej równowagę. Ale w przypadku mocnego przesuszu będzie potrzebował serum nawilżającego pod spód. Wówczas wyciągniecie z niego maksimum. W przypadku typowych problemów z nawilżeniem skóry niestety rzadko sprawdza się sam krem i lepiej używać wspierających się duetów, typu wodne serum plus krem wspierający barierę hydrolipidową. Sam krem będzie natomiast świetnym wsparciem dla innych kuracji, na przykład retinoidami, bo pomoże złagodzić ewentualne skutki uboczne jak podrażnienie. A jak coś, to lżejszym odpowiednikiem tego kremu, czy też jego wersją na dzień z dodatkowym ekstraktem z wąkroty azjatyckiej oraz peptydem jest Linia Pro.
No niestety jest drogi, ale to i tak jest odpowiednik jeszcze droższego. Z tańszych działających dość podobnie to Bielenda Złote Ceramidy. Ale niestety, jak to bywa z Bielendą, nie ma co przywiązywać się do tych linii, bo często nagle znikają. Ktoś pamięta jeszcze taką ciemnozieloną serię Botanic Spa Rituals? Do tej pory uważam, że była jedną z lepszych. Ciekawa jestem, czy tylko ja za nią tęsknię. Więc złote ceramidy warto, ale z myślą, że to może nie być krem na stałe. Mam też przykłady dwóch dobrych, ochronnych kremów dla alergików, cer bardzo wrażliwych, czy z różnymi dermatozami, jak na przykład A Z S. Te kremy to Physiogel i Basic Lab zimowy. Oba mają jakieś różne wersje, ale to te są takie najbardziej klasyczne, podstawowe. Basic Lab udowadnia przy okazji, że dermokosmetyki też mogą garściami czerpać z natury, bo nie brakuje w nim olejów. Oba produkty to właśnie przede wszystkim dobrze dobrane emolienty, więc jeśli potrzebujecie czegoś silnie nawilżającego, czy po prostu czegoś więcej, to proponuję oczywiście dodatkowe etapy pielęgnacji. Ogólnie uważam, że w wielu przypadkach lepiej jest właśnie zainwestować w silniejsze, porządniejsze serum, a na kremie można zaoszczędzić, ale wiadomo, zależy od potrzeb i sytuacji. Wyróżniłam Basic Lab, ale przyznaję, że Physiogel też ma swoje zalety, bo jak na krem naprawdę dobrze radzi sobie z suchością i podejrzewam, że niektórym cerom wystarczy nawet solo. A kolejny plus, oba można stosować bez względu na wiek. Dosłownie możecie używać go na sobie, dziecku czy osobie starszej. Pojemność też jest większa niż standardowa, więc i pod tym względem to dobry pomysł. Dobrym pomysłem będzie też hasło dzisiejszego odcinka. A hasłem niech będzie nazwa waszego ulubionego kremu. Jestem ciekawa, czy dużo osób ma tych samych ulubieńców. A kto ma skórę? Łapka w górę! Dziś się z wami żegnam. Buziaki, pa!